Rozpoczynająca się za dwa tygodnie polska prezydencja w Unii Europejskiej oraz obchody Międzynarodowego Roku Lasów, które trwają, ustanowionego przez Organizację Narodów Zjednoczonych, nadały w tym roku działalności Lasów Państwowych szczególną rolę, szczególny kontekst. Zmuszają do zastanawiania się nad rolą polskiego leśnictwa w szerszym wymiarze, nad wyzwaniami w skali globalnej, z którymi także my musimy się na co dzień zmierzyć. Jednocześnie stwarzają okazję do porównań z innymi modelami gospodarki leśnej i przedstawienia dokonań polskich leśników na forum międzynarodowym. Z ponad dziewięciu milionów hektarów lasów w naszym kraju większość stanowi własność publiczną. Dzięki temu Polacy mają swobodny dostęp do ogromnej większości swoich lasów i możliwości korzystania z wszystkich dobrodziejstw płynących z lasu, bez konieczności obciążania kieszeni polskich podatników. To najbardziej czytelny i wymowny sposób, w jaki spełniamy społeczną powinność lasów oraz postulat zawarty w haśle O N Z-u Lasy dla ludzi. Ale lasy dla ludzi to nie tylko łatwy dostęp, to także lasy, których przybywa, które są coraz zasobniejsze, zróżnicowane biologicznie, chronią nas przed niekorzystnymi zjawiskami klimatycznymi, zapewniają niezbędny surowiec i dają pracę. Lasy państwowe odpowiadają na globalne wyzwania, stawiając na wielofunkcyjną i zrównoważoną gospodarkę leśną. Potrafimy godzić funkcje ochronne z ekologicznymi. Ma to wielkie znaczenie, bo jako główny dostawca drewna jesteśmy podstawowym filarem sektora przetwórstwa drzewnego, który wypracowuje około osiem procent polskiego P K B. W Roku Lasów szczególnie podkreślamy też ich funkcję społeczną i nasze osiągnięcia w tym zakresie. Lasy państwowe oferują turystom ponad dwadzieścia dwa tysiące kilometrów szlaków pieszych i prawie dwadzieścia jeden tysięcy kilometrów tras rowerowych. Mamy również pięć i pół tysiąca obiektów edukacyjnych, z których korzysta około półtora miliona osób rocznie. Wszystko to nie byłoby możliwe bez sprawnej organizacji, która potrafi dostosowywać się ciągle do zmieniających się nowych warunków. Lasy państwowe są bardzo ważnym elementem systemu społecznego i gospodarczego, a przede wszystkim fundamentem bezpieczeństwa ekologicznego Polski. Jesteśmy głównym dostawcą surowca drzewnego, dwunastym pod względem wielkości pracodawcą w kraju, jednym z największych podatników, odprowadzając ponad miliard złotych podatków rocznie do budżetu.
Musimy działać tu i teraz w taki sposób, by polskie leśnictwo w równie dobrym stanie jak obecnie przetrwało następne stulecia, niezależnie od tego, jak bardzo świat wokół nas się zmieni. Chcę serdecznie podziękować wszystkim leśnikom za tą trudną, wymagającą wielu umiejętności, poświęcenia, cierpliwości i siły charakteru pracę. To dzięki Wam leśnictwo należy do tych dziedzin, z których Polacy mogą być dumni, mogą chwalić się nimi na całym świecie. Liczę na to, że ten szczególny rok, upływający w klimacie Międzynarodowego Roku Lasów i polskiej prezydencji w Unii Europejskiej, odpowiednio w tym celu wszyscy wykorzystamy.